Nie, speed dating to śmierć romantyzmu.
Oj, proszę cię, Janek, no nie mogę iść sam z maratonem, bo on znów będzie gadał o najdziwniejszych rzeczach, które znalazł w lesie.
No, oczywiście, że będę, bo wszyscy się dziwią, że kasztan jest dopiero na czwartym miejscu.
Dopiero na czwartym miejscu, Adam. To co może być na pierwszych trzech? Drzewa, a może kalesony?
Okej, Michał, jestem gotowa, idziemy?
A gdzie wy idziecie?
Do kina.
Próbujemy urozmaicić nasze randki w ciekawy sposób.
I dlatego idziecie do kina? Ciekawe, co robiliście wcześniej. Segregowaliście znaczki?
Nie. Oglądaliśmy Netflixa.
Ej, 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 to może pójdziecie z nami na speed dating za tydzień?
Ej, chodźmy! Moglibyśmy udawać, że się nie znamy.
Myślisz? Ale w sumie byłoby jak na naszej pierwszej randce.
No.
Super! Nigdy nie byłem na waszej pierwszej randce.
Więc na każdej randce będę udawać kogoś innego, dzięki czemu będę ideałem dla każdej dziewczyny.
Twoje pomysły brzmią czasem jak S M S wysłany po pijaku. Niby dobrze, ale potem jakaś dziewczyna na twój widok woła policję.
To zły pomysł?
Nie, uważam, że to jest świetny pomysł, jeżeli planujesz oszczędzić na trumnach, bo umrzesz samotny.
Oczywiście planuję umrzeć samotnie.
Bardzo dobry pomysł, bo na cmentarzach i tak jest za dużo ludzi.
Janek, to po co w ogóle tutaj przyszedłeś, jak ciągle narzekasz?
Bo czasem lubię zrobić coś wbrew zdrowemu rozsądkowi. Dlatego oglądam właśnie Hotel Paradise.
O, Janek, hej!
Paulina, co ty tu robisz?
A wiesz co, rozwiodłam się z mężem i teraz zaczynam na nowo korzystać z życia.
Rozwiodłaś się? O nie.
No, to chyba nie przypadek, że się tu spotykamy. Do zobaczenia.
To co, Michał? Od teraz się nie znamy.
Nie znam żadnego Michała. Od teraz jestem Carlos.
O, ja nie znam żadnego Carlosa.
A dzisiaj wieczorem poznasz.
Myślisz, że tak łatwo ci pójdzie?
A nie?
Zobaczymy.
A u nas speed dating wygląda tak, że panowie zajmują miejsca, a panie się do nich dosiadają. Po dzwonku następuje zmiana. Powodzenia.
To co robisz w życiu?
Ja? Ja jestem policjantem. To ciężka praca, ale warto. Walczę ze złem i ratuję kobiety z opresji jak Bruce Willis, Bogusław Linda albo tampony.
Jaką masz filozofię życia?
Hakuna Matata.
A gdy marsjański krążownik eksploduje, bohater staje na tle kasztanowego świata i mówi: no zrobiłem swoje, mogę odejść. I właśnie tak widzę swój pomysł na reklamę cebuli.
Sztuka to całe moje życie. Sztuka to ja. Od małego malowałem, bardzo dużo malowałem, tak.
A rzeźby lubisz?
Kocham, kocham malować rzeźby.
A co byś chciał w sobie zmienić?
Mojego małego, wykrzywionego penisa.
No i pracuję, a potem wracam do domu. No i tyle. Dom, praca, dom. No i siedzę w domu.
I wtedy pan i panna młoda odlatują balonem, a goście śpiewają All the single ladies, all the single ladies, all the single ladies, bo panna młoda nie jest już single lady i ma pierścionek, tak jak przekazywała Beyoncé.
Genialny maraton. Tylko dla mnie to musiałoby się dziać w górach, bo ja kocham góry.
Mm, Paulina może się dziać w górach, może się dziać na dnie oceanu. Ja jestem elastyczny. Wszystko będzie załatwione na tip-top.
Ja akurat dobrze czuję się teraz jako singielka, ale ty może powinieneś planować śluby.
No więc co lubisz robić?
Wiesz, co lubię robić.
Nie wiem, Carlos.
No, technologię <laughs> lubię. Lubię y, jedzenie i miłość, no ale nie naraz. <laughs> Chodźmy do mnie.
Fuj, Carlos! Takie teksty do mnie dopiero się poznaliśmy. Nara! Chyba nie myślałeś, że będzie tak łatwo, co?
No, taka praca jak to praca, wiesz, robota ani zła, ani dobra. No, mam jakieś kompleksy, no ale to jak każdy chyba, nie? Że na przykład nos za duży albo za mały. No, u mnie to prawda jest jedno i drugie. Filmy też lubię, no, ale też nie wszystkie, tylko taki do pomyślenia bardziej psychologiczne. O, i, i góry lubię. Są takie piękne, majestatyczne. Ostatnio w Tatrach byłem, no. No, a tak poza tym, to, to co? Praca, dom i tyle, no.
Hej, Szymon, prawda?
Tak.
Cześć, Janek.
Cześć.
Yy, słuchaj, wydajesz się fajnym, sympatycznym gościem, nie? Ale musisz dziewczynom opowiadać tak bardziej z życiem o sobie.
No ale jak? Ja jestem nudny. No widziałeś, jaka znudzona była ta przed chwilą?
No wyglądała, jakbyś chciał opodatkować jej tlen, ale wiesz... Wiesz, jak mówiłeś o górach? To było zajebiste.
No ale nikogo nie interesują góry, no. One po prostu stoją i górują.
No dobra, no to spróbuj chociaż dziewczynom odpowiadać w taki bardziej nieoczywisty, zaskakujący sposób.
Słuchaj, a może chciałbyś mi podpowiadać podczas randki, co?
Oszalałeś? Może jeszcze wsadzę ci rękę w dupę i będę sterował jak pacynką, co? Dasz sobie radę, Szymon, będzie dobrze. Powodzenia.
Moi znajomi to wyśmiali mnie, że idę na szybkie randki.
No, mnie tak samo. A ja uważam, że jest, jest coś romantycznego w tym takim poznawaniu się od razu, tutaj zaraz, a nie wiesz, randki.
No, ja tak samo uważam, ja tak samo. Ale to wiesz, oni tak w ogóle sobie ze mnie żartują, tak po przyjacielsku, wiesz, że na przykład uwielbiam grać w planszówki, ale ciągle w nie przegrywam.
Grasz w planszówki? Serio? A, a znasz masło węży?
Z tartaru. Nie, no serio? To jest moja ulubiona gra.
Co? No to musimy koniecznie zagrać razem.
Pewnie, jasne.
A czekaj, słuchaj, bo ty też mi mówiłeś, że y, zajmujesz się prawem, prawda?
Tak mówi, tak, tak mówię? Tak. No, no, w zasadzie od liceum. Od liceum mówię sobie, a zostanę tym prawnikiem, który gra w planszówki. No. I tak pięć lat w jednej kancelarii.
No to niesamowite. Oboje uwielbiamy planszówki i też jesteś prawnikiem tak samo jak ja. Bo ty mi mówiłeś, jak się nazywa ta twoja kanca?
Kanca, a, kanca, kanca. Nazywa się... Nazywa się... Maratoński i partnerzy.
Mara- maratoński partnerzy, tak? <laughs> Serio? N- nie słyszałam. A czekaj, a co to są za partnerzy?
<laughs> Krzysztof Partnerzy. <laughs> A to nazwisko, ja mu mówię, no stary, będziesz się partnerzy nazywać, on ma takie nazwisko, więc co ja zrobię? No, Krzysztof Partnerzy to jest taki bardzo popularny adwokat. Yy, poza miastem, bo często wyjeżdża, więc tam jest popularny, tutaj mniej popularny, ale no, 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 no Krzysiek to, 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 robi robotę.
Krzysiek Partnerzy? <laughs> Nie no, fascynujące. No. To nazwa w ogóle brzmi jak jakaś wymyślona. Czekaj, aż sprawdzę w internecie.
Tak. No i tak naprawdę tą Politechnikę to dla mamy rzuciłam, żeby pójść na A S P, no ale mama nie dożyła, żeby zobaczyć mnie artystką.
Jak myślisz, co ją tak śmieszy?
Co?
No spójrz na nich. Agata cały czas się śmieje, gadając z tym typem. Co on taki zabawny jest?
No ale co, znasz ją?
Tak. To moja dziewczyna.
Przepraszam, to jesteście w związku otwartym?
Nie. Mamy zamknięty związek. Bardzo zamknięty. Zamknięty jak Biedronka w niedzielę. Śmieje się tak, bo jej się podoba, tak?
Ty, a co ten Michał tak z nią gada, co? Ze mną nigdy się nie angażował w rozmowę. Ja mu pokażę. Dobra, udawaj, że mówisz coś śmiesznego, Marcin.
Jestem Piotrek.
Piotrek, ty to jesteś Piotrek, no.
A może ona dobrze się bawi, bo o nią słucha? No a ty pewnie jej słuchałeś tak jak teraz mnie.
Co? Słucha- słuchałem cię.
Tak? To co mówiłam?
M- mówiłaś, że, że studiowałaś na poli- Politechnice, że jesteś artystką i, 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 i że twoja mama umarła. Mówiłem, że to nie dlatego, że jej słucha.
A co robisz w życiu?
Oddycham.
Ale czym się zajmujesz?
No, zajmuję się ogniem.
Co?
Co on jest, kurwa, David Lynch?
Maratoński partnerzy. Nic nie mogę znaleźć.
Co? A no tak, no, Krzysiek mi mówił, że strona w przebudowie jest. Za, za, zapomniałem, więc pewnie oni zdjęli ją i dlatego nie znajdziesz.
Ale nie, to w bazie kancelarii powinno być, a nic nie ma.
Ale ty szukasz w Warszawie?
No, no w Warszawie.
A nie, nie, bo to, bo to jest, bo, bo to jest pod Warszawą, więc to nie znajdziesz.
Pod Warszawą też nic nie ma.
A, ale tak bardziej pod, pod y, Warszawą, tak obok. Y, za. Y, obok, ale z, z, za. Właściwie to, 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 to jest w Łodzi.
Dojeżdżasz do kancy w Łodzi?
Ty nie, ja, ja jestem z Łodzi.
Nie no, mówiłeś, że jesteś z Warszawy.
Urodziłem się w Warszawie, ale później wyjechałem do Łodzi, no i zostałem tam na zawsze.
Czyli, czyli w sensie do dziś, bo, bo nie wiadomo, później może kiedyś wyjadę.
Mhm. Kłamiesz, prawda?
Nie. Tak, tak, no przepraszam.
Po prostu robiłeś sobie ze mnie jaja, tak?
Nie, nie, bo oj, po, po prostu jest tak, że ja ostatnio rzuciłem swoją pracę i no i no w tej chwili nie robię nic wyjątkowego, a, a polubiłem cię i, i nie chciałem, żebyś pomyślała, że, że, że no przepraszam, głupio wyszło.
To, że nie jesteś prawnikiem, to, to nic, ale to, że kłamałeś, to jest naprawdę mega, mega słabe.
No ale naprawdę lubię planszówki. Na przykład Masło Węże z Tartaru to moja ulubiona gra. Pamiętasz ten dżingiel? Masło, masło, masło węże z Tartaru, Tartaru.
I wtedy ty mogłabyś być we fraku, a pan młody w sukni ślubnej. Albo inaczej może. Ksiądz we fraku, wszyscy we fraku, tak!
To brzmi dziwnie. Podoba mi się. To co, kiedy robimy ten ślub?
Ech, no jestem zabukowany do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku.
Um, ale co lubisz robić?
Chętnie, chętnie jeżdżę autobusem.
Co ty robisz?
No tak jak mówiłeś, miałem odpowiadać w nieoczywisty i zaskakujący sposób.
Ale nie jakby matka cię upuściła po porodzie.
No masz rację, jestem żałosny.
Szymon, czekaj! Poproszę czas dla naszej drużyny. Przestań.
Nie zasługuję na nikogo. Jestem frajerem, matka miała rację. Umrę samotnie pośród pięknych gór. I tyle.
A, a co by zrobiły góry na twoim miejscu, co? Czy one by się poddały po paru małych nieudanych randkach?
Po trzydziestu siedmiu.
Po paru małych trzydziestu siedmiu nieudanych randkach? Nie, góry by górowały. Góry byłyby twarde, Szymon. Bądź jak góry.
Ale ja nie jestem górami.
Ale możesz być. Spójrz na The Rocka. Możesz wyjechać do Hollywood i zagrać w Szybkich i Wściekłych. Rozumiesz to, Szymon?
Nie jadę do żadnego Hollywood, to jest za daleko. Jadę w Bieszczady, gdzie umrę zjedzony przez małe zwierzątka. O!
Hej, hej. Dobra. Dobra, będę ci podpowiadał tak, jak chciałeś. Po prostu powtarzaj wszystko, co będę mówił i będzie dobrze.
No a co z tobą? Nie boisz się o swoją randkę?
Mm, daj spokój, jestem tu dla zabawy. Nie ma tutaj nikogo, kto by mnie interesował.
Mhm.
O, hej.
Hej.
Cześć, jestem Agata.
Cześć.
Cześć, cześć.
Co ty taki smutny, Adam? Zaplanować ślub na pocieszenie? Hmm.
Nie wierzę, że tu jesteś.
No, przeznaczenie chyba jednak chciało, żebyśmy się lepiej poznali.
I nie, nie wierzę, że tu jesteś.
Co? A, tak, <laughs> ja też nie wierzę.
Wiesz, jak widziałem cię wtedy, jak chodziłaś po swoim domu, wyglądałaś jak królowa.
Tak?
W- wiesz, ostatnio jak na ciebie patrzyłem, jak chodziłaś po swoim domu, byłaś Byłaś jak królowa.
Tak. <laughs> Czekaj, co? Obserwowałeś, jak chodziłam po własnym domu?
Przyznam, że liczyłam na to, że się jednak lepiej poznamy.
Przepraszam, ze stresu gadam głupoty. E, rzadko bywam na randkach.
Co?
Przepraszam, ze stresu gadam głupoty. Przyznam, że rzadko bywam na randkach.
No okej, ja w sumie też. A co robisz na co dzień?
Może po prostu się stąd wyrwiemy i pójdziemy do ciebie. No chyba, że jesteś zajęty.
E, I jestem ochroniarzem w sklepie z zabawkami. Ciężka praca. Ostatnio musiałem obezwładnić grupę ośmiolatków nielegalnie handlującą klockami Lego.
Nie rozumiem.
Może najpierw opowiedz mi coś o sobie.
I jestem, e, jestem ochroniarzem w sklepie z zabawkami.
Z życiem do cholery.
To, to ciężka praca. E, ostatnio obezwładniłem gang ośmiolatków e, nielegalnie handlujący klockami Lego.
<laughs> A, zabawny jesteś. Dziwny, ale zabawny. A masz jakieś hobby poza aresztowaniem dzieci?
A wtedy odkryłam, jak bardzo kocham góry. Wiesz, wydaje mi się, że to jest moja największa miłość. Janek, czy ty mnie w ogóle słuchasz?
Y, tak, tak, mam wszystkie twoje płyty. Całym sercem kocham...
Janek, zachowujesz się bardzo nieelegancko.
Całym sercem e, kocham i... i... i...
Powiedz, co kochasz, dasz radę.
Kocham, e, kocham, kocham cię!
Mnie?
Ją? Oj, kolego, nie przesadzaj, to moja dziewczyna.
O Boże, Agata.
Ja po prostu kocham góry. Są takie piękne i majestatyczne, wielkie i nieokiełznane. Budzą respekt i szacunek całego świata, rozciągając się na kilometry.
Ty też kochasz góry?
Tak.
Ja też. W ogóle jesteś taki wysoki, jak góry.
Jestem jak góry?
No. Gdzie ostatnio byłeś?
Kościelec, piękny szczyt.
O raju, zawsze chciałam go zobaczyć. Opowiesz mi o tym?
Oczywiście.
Ty, a dlaczego ty właściwie podpowiadasz jakiemuś typowi, że ma podrywać moją dziewczynę, co?
Widziałeś, jaki to jest as? Daj spokój. Wyrwał laskę na gadkę o górach. Może jednak romantyzm istnieje? Cześć. Często tu przychodzisz?
To ja już chyba wolałam tego od gór.
Stworzyłem potwora.
Agata, ja już mam tego dosyć. Naprawdę rozumiem, że zbyt szybko założyłem, że mógłbym ciebie poderwać, nie starając się. Ale musi być z tego taki cyrk. Wiesz przecież, że nie zniósłbym świata, w którym ciebie nie ma. Nie przeżyłbym. Skończmy tę farsę.
Och, mdleję. Och, Carlos.
Fu!
Nie róbcie tego przy ludziach!
Tak jak oglądać całujących się rodziców.
Dobra, chodź, pokażesz mi tą sypialnię.
Cześć, kłamco.
Jeszcze jesteś? Przepraszam cię za tamto.
Spoko. Moje dramatyczne wyjście było ekscytujące, no ale potem zrobiło mi się trochę głupio.
Dlaczego?
No bo ja też ci nie powiedziałam całej prawdy o sobie.
Aha. No to może jakaś wspólna herbata i powiemy sobie tym razem całą prawdę?
Z najgorszymi szczegółami? Z najbrudniejszymi?
Najgorszymi, najbrudniejszymi, naj, najokropniejszymi.
No dobrze.
<laughs> Super.
Masło.
Masło.
Masło, węże.
Tartaro.